Smartfony Samsunga z bada O S charakteryzują się świetną obsługą multimediów. Pozwalają nie tylko oglądać filmy w jakości H D i formacie DivX, lecz także obsługują napisy. Jak załadować wybrane napisy do filmu? Filmy z napisami można oglądać w standardowym odtwarzaczu Samsunga, który odczytuje format S R T. Jeżeli nie znajdziecie takich napisów do filmu, wystarczy skorzystać z jednego z wielu darmowych konwerterów na P C. Aby w playerze pojawiły się napisy podczas odtwarzania, należy wrzucić je do katalogu z filmem. Nazwa pliku z napisami musi być identyczna jak nazwa filmu. Jeżeli jednak nie chcecie bawić się w konwertowanie napisów, jest prostszy sposób. Wystarczy w Samsung Apps wyszukać i pobrać program napi Player. Aplikacja, której autorami są dwaj polscy programiści, obsługuje wszystkie popularne formaty napisów, także te zapisane w plikach T X T. napi Player odtwarza także filmy w DivX w jakości siedemset dwadzieścia p. Obsługa playera jest bardzo prosta. Wystarczy wskazać film, który ma być odtwarzany, a następnie podać lokalizację pliku z napisami. Jeżeli jego nazwa jest taka sama jak nazwa filmu, napisy zostaną od razu załadowane. Miły akcent w programie stanowi możliwość zmiany wielkości czcionki napisów. Można ją wybrać na ekranie głównym aplikacji. napi Player jest w pełni darmowy.